Serialu to
Tak, bo myślę, że
Słucham?
Właśnie.
Nie ma właśnie
Proszę Państwa, mamy dzisiaj pikietę przed Sądem Apelacyjnym w Katowicach.
Ja staram się zdobyć.
Jesteśmy świeżo po wizycie komornika u naszego kolegi Tadeusza.
Tak, tak, tak. Ale on ma stronę internetową trzeba, no, wypalić.
Sprawa na razie rozwija się pozytywnie. To znaczy komornik odstąpił od czynności, od próby eksmisji.
Słucham?
Okazało się, że ważnym było złożenie pisma ze skargą na czynności komornika.
Tak, tak. Bo
Także są jeszcze jacyś sędziowie przyzwoici w naszym kraju, którzy wstrzymali te czynności i komornik też się zachował nadspodziewanie spokojnie. Także byliśmy grupą i to jest ważne, żeby się solidarnie wspierać, bo różnie w życiu bywa, żeby nie być samemu.
No to pan się dzwoni potem pod wieczór. Dobra, dobra.
Także tu wszystkim trzeba wyrazić podziękowanie za tą solidarną dzisiaj postawę w sprawie kolegi Tadeusza. Kolega Tadeusz ma tu ogromne zasługi w naszym środowisku, działa od lat. Jest jednym z tych, który był szczególnie represjonowany. Należy do tego niewielkiego grona ludzi, których pozbawiono wolności za dopominanie się sprawiedliwości. Po naszej akcji w Starachowicach, gdzie wywalczyliśmy jawność procesu mafii komunistycznej eseldowskiej w Starachowicach, został ukarany i przez kilkanaście dni był w areszcie za to, że domagał się jawności i sprawiedliwości. Zresztą ta wspólna akcja wielu środowisk w Starachowicach, przyjazd naszej grupy ponad 200 osób, tam odbył się szerokim echem w mediach, często jest pokazywany w telewizji i jest dobrym przykładem, że presja społeczna powoduje, że w sądach odtajnia się posiedzenia i tutaj w sądzie apelacyjnym, dlatego dzisiaj robimy pikietę, że to jest jeden z takich ostatnich skansenów, taki sąd, w którym odmawia się jawności posiedzeń, ponieważ tak nam tutaj się tłumaczy w sposób zupełnie jawnie bezprawny, że jest jakaś jawność zewnętrzna, tajność wewnętrzna, pełna pogarda dla standardów jawności i w tym sądzie apelacyjnym niestety posiedzenia sądu w Wydziale Karnym są tajne, nie zawiadamia się z reguły nas o posiedzeniach w ogóle, zawiadamia się tylko prokuraturę.
Masz, a macie macie.
To jest łamanie podstawowych praw obywateli do równości w procesie, gdzie mamy prawo brać udział, mamy prawo wypowiedzi, mamy prawo wiedzieć, mamy prawo być obecni, mamy prawo argumentować swój punkt widzenia. Dopóki takie podstawowe standardy europejskie, standardy państwa prawa i takiego logicznego rozumowania nie będą przestrzegane, dopóty będziemy tutaj robić protesty, aż społeczeństwo namówi, czy zmieni ten wymiar sprawiedliwości w takim kierunku, żeby te elementarne standardy europejskie również w sądzie apelacyjnym w Katowicach zaczęły panować.